Cześć, jestem Kacper.
Dlaczego młodzież nie bierze udziału w wyborach?
Y, Dlatego, że oni najczęściej są po prostu mm, źle zapoznani z tematem polityki, nie wiedzą, y, o co chodzi tutaj dokładnie, a w Polsce panuje też takie powszechne przekonanie, że władza jest zła i myślą, że na kogo by nie zagłosowali, czego, czego by nie zrobili, to władza i tak będzie zła, i tak będzie zła.
Dlaczego młodzież nie angażuje się w życie społeczne naszego miasta?
Dlatego, że nasze miasto jest po prostu małe, a ludziom starszym się nie chce organizować takich, ym, takich różnych festynów, przedstawień, debat i tym podobnych, a młodzież też po prostu boi się często chodzić ze swoimi pomysłami do dorosłych, boją się, że zostaną wyśmiani.
A jakie są Twoje pomysły, aby młodzież brała udział w wyborach, brała udział w życiu społecznym?
Przede wszystkim to mi się wydaje, że oni się boją y, chodzić do ludzi, pytać się, czy to jest dobre, więc mi się wydaje, że dorośli powinni zachęcać, a przede wszystkim władze powinny zachęcać y, młodzież do organizowania takich y, różnych właśnie przedstawień i tym podobnych, bo oni się po prostu boją. Co innego jest na przykład w naszej szkole, bo tutaj y, wszyscy się dobrze znają i nauczyciele pomagają uczniom i tutaj da się spokojnie takie mm, zorganizować różne rzeczy. Co innego jest na przykład, jak ktoś chce na Ogródku Rynowskim coś zorganizować.
Cześć, jestem Kamila.
Dlaczego młodzież nie bierze udziału w wyborach?
Przede wszystkim e, młodzież nie rozumie, o co, nie jest wprowadzona w świat polityki, nie rozumie, o co chodzi w niektórych programach wyborczych i e, nie czuje się po prostu pewnie e, głosując, bo boi się, że od, źle oddadzą swój głos.
Dlaczego młodzież nie angażuje się w życie społeczne naszego miasta?
E, Młodzież jest generalnie kreatywna, jednak boją się iść do dorosłych ze swoimi pomysłami, bo nie wiedzą, do kogo mają się udać. E, U nas w szkole na przykład nauczyciele pomagają, ale nie w każdej szkole tak jest, że wszyscy starają się e, wspierać młodych ludzi w podejmowaniu jakichkolwiek działań.
A jakie są Twoje pomysły, aby młodzież brała udział w wyborach i w życiu społecznym naszego miasta?
Przede wszystkim dorośli, czyli nauczyciele, rodzice, władze lokalne powinny bardziej wspierać młodych ludzi w realizowaniu ich pomysłów oraz politycy i lokalni działacze powinni bardziej zwracać się do młodych ludzi i swoje, swoje działania kierować również do nich oraz formułować, formułować wszystkie swoje programy, zachęty tak, aby były zrozumiałe i dokładne.
Cześć, mam na imię Zuzia.
Dlaczego młodzież nie bierze udziału w wyborach?
Sądzę, że nie, młodzież nie bierze udziału w wyborach, ponieważ zwyczajnie nie chce im się przyjść. Sądzą, że ten jeden głos nie jest w ogóle ważny. E, nie interesują się też polityką, więc nie wiedzą, kogo wybrać. No i e, nikt ich nie wprowadza w świat polityki, chyba że rodzice, chociaż rzadko. No i dlatego właśnie nie przychodzą.
Dlaczego młodzież w naszym mieście mało angażuje się w życie lokalne?
E, Niektórzy są nieśmiali, niektórzy nie chcą po prostu tego robić, nie chcą się pokazywać. E, I jeszcze w naszym mieście nie ma takich możliwości, żeby na przykład coś zorganizować, bo zawsze wyjdą jakieś problemy. Na przykład e, festyn, to tutaj musi być pozwolenie od tego urzędnika, od tego, więc po prostu są problemy, a w szkole, no to w szkole można wszystko, tak? Jak ktoś się zgodzi, dyrektor.